Czołem towarzysze, z tej strony Szczoti, kanał BezSpiny HQ na Twitchu i oraz <laughs> typowy gracz goldowy. Tak, to ja. Miała być walka w tym epizodzie i kolejna o drugą dywizję. Niestety sprawa wygląda następująco. Policzyłem sobie tak, że potrzebuję zagrać poza nagrywaniem, no i poza live'em, bo na live'ach teraz skupiam się na BezSpiny FC. Trzy spotkania tutaj do tego RTG, żeby nam to tak wszystko się wyliczyło i do czwartku było zagranych 30 spotkań. No i nie spodziewałem się czegoś takiego. Zagrałem te trzy spotkania i niestety o wszystkie trzy spotkania przegrałem. No i przegrałem je na dosyć naprawdę fatalnym stylu. Żeby cię tutaj nie skłamać, zamiast właśnie walki o drugą dywizję, no to spadłem o 100 skill ratingu, 1599, było 1692. No ale może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak sobie to tłumaczę. Postanowiłem, mam tutaj prawie 70 tysięcy coinsów na koncie, więc postanowiłem wzmocnić tutaj, coś zmienić w tym składzie i zrobić największy transfer w historii BezSpiny RTG. Kto to będzie? Zaraz zobaczysz. Tak, tak, do naszego klubu dołączyła wielka gwiazda z Niemiec, gwiazda Borussii Dortmund, Marco Reus. Miejmy nadzieję, że dzięki niemu po tej fatalnej passie trzech porażek coś się tutaj odbijemy. Za chwilę zostanie wprowadzony do składu, no i zagramy pierwsze meczyki. Nie mogę się już doczekać debiutu Marco Reusa. No to go, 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 go na przełamanie z debiutem Marco Reusa no, obok Memphisa Depaya. Powinien naprawdę dobrze grać, dobrze współpracować. No i na przełamanie, bo naprawdę jestem zdenerwowany. Myślałem, że na spokojnie zagram. Zdawałem sobie sprawę, że mogę coś przegrać, wiadomo, ale trzy porażki z rzędu, no to to jest po prostu absolutna katastrofa. Let's go po zwycięstwo z Marco Reusem. Dobra, rywal, Llorente. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ousmane Dembele. Bardzo dobrze tamtą piłkę rozgrywają. Dembele, Dembele już strzela. 1-0. Ojej. Ojej, 1-0 dla rywala. Chyba tutaj, no ta passa będzie trwała. No fatalna sprawa, fatalna sprawa. 1-0 już na początku spotkania. Dembele. Marco Reus. Dawaj, Marco. Dawaj. Ależ tutaj pobiegł. Marco Reus ciągle przy piłce, chyba był faulowany. Marco Reus faulowany, a co dziwnego wywrócił się ten obrońca. I mamy rzut karny? Tak, mamy rzut karny. Marco Reus będzie strzelał, tak? To oczywiście damy strzelać mu w debiucie. Marco Reus z nadzieją na odrobienie tutaj strat.
Marco Reus środek, 1-1. Strzela bramkę w swoim debiucie. Sabitzer tutaj ładnie się wrócił po tą piłkę. Marco Reus. Marco Reus, Memphis Depay fajnie grają. Marco Reus, gol! Przełamał tutaj ręce Ospiny i mamy 2-1. Marco Reus. Okej, możemy w końcówce jeszcze zaatakujmy. Laimer do Promesika. Promesik szuka tam kolegów. Nie kończ mi tego, gościu. Ciągle Promes. Jesteśmy już w polu karnym. Marco Reus. Marco Reus! Aj, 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 aj. Ale byłoby pięknie strzelić do szatni trójkę. Ale się nie udało. Prosto w Ospinę tam Marco Reus. Uwaga, Sabitzer. Jedno jakieś fajne podanie, które by otworzyło drogę do bramki, ale nie ma szans. Po prostu nie ma najmniejszych szans. Idzie znów kontra. I teraz Gomez. Gomez na skrzydle. Super podanie do Dembele. Jaka rozklepana Leno! Ależ interwencja. Brawo, panie Leno. Bo to już mogło być 2-2. Rzut rożny. Niebezpiecznie. Niebezpiecznie. Znów Leno. Tam jest Gomez. On musi zostać zatrzymany jak najszybciej. Znów do tyłu. Końcówka, doliczony czas gry. Minuta. Panie Turek, kończmy to. Rozpaczliwa obrona. Kończysz to, panie Turek. Kończysz to, mój Boże. Wybito. Panie sędzio, kończymy to. Co się dzieje? Dembele. Ja pierdolę. Puh, zwycięstwo 2-1. To jest coś niemożliwego. Ileż mnie tutaj nerwów kosztowała ta końcówka. Pójdźmy za ciosem. Marco Reus dał nam zwycięstwo w poprzednim spotkaniu. Idźmy za ciosem. Wygrajmy kolejne. O kurczę, u rywala również Marco Reus. Thiago Jota zrobiony z zadań. No, ciekawe. Rodrigo w polu karnym, mega niebezpiecznie. I co? Oj, ta piłka spadła pod nogi Ake. No, fatalna strata. Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo z Reusem. Reus, gol. Memphis Depay z rzutu wolnego. Nad bramką niestety. Koniec pierwsza połowa 1-0 po moim błędzie, ale też po lepszej grze rywala, nie ma o czym gadać. A tam ten błąd nie wynikał, a raczej wynikał z tego wyłącznie, że rywal bardzo dobrze wysokim pressingiem gra, nie? O i 3 na 3. A przez chwilę nawet było 3 na 2. Uwaga, Bellarabi. Bellarabi na zwykłej szybkości. Fajne podanie do tyłu. Będzie brama. Tak, 2-0.
Posypała się całkowicie moja obrona. Marco Reus z drugą bramką dobija. Praktycznie dobija, bo tu dopóki było 1-0, no to jakaś szansa, jeszcze jakaś nadzieja była na jakiś wylew po mojej stronie. Nie ma o czym gadać. 2-0, Marco Reus. Uwaga, tutaj popełnił błąd. Może jakąś honorówkę. Może jakąś honorówkę, nie ma szans na honorówkę. Memphis Depay. Jednak szansa na honorówkę wykorzystana. Spadła ta piłka pod nogi Memphisa Depaya. No i dobra, idziemy YOLO, full ofensywa, 4-2-4. Jak mówię, idę tutaj praktycznie full offem, Malen. Jest, odrabiamy straty! Huhu, Laimer. Ja mówię, tu jest full off i poszedł full off. Dobra, odrabiamy straty. 2-2. Dobrze, Sabitzer, 85 minuta. To by była niesamowita historia, gdyby się tu udało coś jeszcze ugrać. Uwaga, jesteśmy w polu karnym! Gol! Gol! Golazo Memphis Depay! What an amazing goal! What a striker! Memphis Depay, 86 minuta. Czyżbyśmy odwrócili losy tego spotkania? No panie sędzio, tam był faul jak nic. Co ten sędzia? Heh, rzut karny. 91 minuta, rzut karny dla rywala. Nie będzie. Nie będzie zwycięstwa. Niestety. Tam nie odgwizdał. No nie będzie zwycięstwa. Ja cież nie walę, ale meczycho. Nie będzie zwycięstwa. 3-3. Trudno. Jaki tu poziom był skill ratingu rywala? 1581. No wszystko tak mniej więcej to samo, nie? A meczycha takie trudne, że szok. Już grało z wyższymi skill ratingami, a były łatwiejsze mecze. No dobrze. Jeszcze dreszcze, jeszcze mam dreszcze po ostatnim meczu. Jeszcze emocje nie opadły, a tu kolejne spotkanie. No, bywały dużo lepsze składy, ale nie oceniam, nie oceniam. Muszę spiąć poślady, żebyśmy naprawdę pozytywnym akcentem zakończyli ten epizod i świetnym meczem. Let's go, panowie, let's go, po zwycięstwo BezSpiny RTG. Uwaga, Memphis Depay z Reusem. Fajnie mu podał piąteczką. Reusik, czy tam wyjdzie, czy on to przejmie tą piłę? Ajajajajaj, co tam się stało? Szkoda, że ta piłka nie przeszła. Może to trzeba było strzelać po prostu najzwyczajniej, odważniej zagrać. Tu Sissoko z Rubenem.
Próbujemy tą piłkę odebrać. Przy okazji mamy informację, że to 50. występ Promesa, czyli mały jubileusz. Na pewno chciałby go uświetnić zwycięstwem. Czeka Tomasz właśnie, bo się pokaże na pozycję. Laimer ciągle przy piłce. Promes do Laimera. Czy to będzie fajna klepa? Dobra, Laimer strzela. Gol! 1-0. Świetnie. To będzie chyba asysta Promesa. 28 minuta. Strzelamy gola. Konrad Laimer do samego końca poszedł za tą akcją i brama. Bergwijn przerzucił tutaj ciężar gry na prawą stronę do Pepe. Ten troszeczkę wycofał tą piłkę do Bellerina, ale ciągle ją ma. Niebezpieczne podanie do Chamberlaina w polu karnym, ale tu już się troszeczkę pogubili. I teraz my możemy wyjść z kontrą, a lubimy szybkie kontry, ale sędzia kończy nam tą pierwszą połowę. Prowadzimy 1-0. Laimer zrobił różnicę, a rywal co? Rywal nawet nie oddał strzału na bramkę. Gramy solidny mecz, ale to jest wszystko na styku. A tu Bergwijn, ależ on tu robi różnicę na tym skrzydle. Podanie do środka do Chamberlaina, a Chamberlain blokowany skutecznie. Okej. Jedziemy, Memphis. Uwaga, może iść fajna kontra. Memphis Depay. Memphis Depay finezyjnie przy słupeczku. Gol, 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 gol. 66 minuta. Poszła kapitalna kontra i Memphis Depay pokonał bramkarza. I Bergwijn z rzutu, z autu. Bardzo blisko pola karnego. Tutaj Tierney. Chamberlain. On miał kilka sytuacji fajnych, ależ kapitalne podanie do Antonio, ale ten prosto w Klostermana. I możemy i wychodzić z kontrą, ale nic z tego. Tracimy piłkę Calvert-Lewin, ale znów Klosterman. Klosterman w tym meczu nie do przejścia. I teraz wychodzimy z kontrą Memphis Depay. 3 na 1. Podanie do Marco Reusa. Tu bramkarz lepszy. Okej, Sabitzer. Czy tu nie ma spalonego? Jeśli nie, no to Marco Reus ma dogodną sytuację, ale zdążył wrócić za obrońcami. Rywal Reus się tutaj nie sępił. Poczekał na Memphisa. 1 do 0. Tfu, gol strzela Memphis Depay, to jest 3-0. No i ten mecz już jest nasz. Nie no, w tym spotkaniu była różnica jednak. Wydaje się, że i różnica składów, i byłem ciutkę, ciutkę, ciuteńkę lepszy. No przede wszystkim w skuteczności, bo 5 strzałów, 5 celnych. No to robi wrażenie, a tak to wszystko 50 na 50, no bo to była w sumie otwarta gra. Najważniejsze jest zwycięstwo. Jak to tam wygląda z punktami? 1656, no proszę bardzo.
Tam przegrywałem, naprawdę dużo mniej punktów mieli. No to czasami pewnie wynika z tego, że no, trafisz na kilku rywali w swoim zasięgu, wygrywasz te spotkania, wybija ci troszeczkę większy ten skill rating. No i potem trafiasz na Kojirasa, który może mieć taki sam akurat skill rating, no i przegrywasz i tak to się wszystko kręci. 1655 punktów, ja się cieszę, że się tutaj udało, że tak powiem, wrócić po tej fatalnej passie. Nie przegraliśmy ani jednego spotkania. Jeszcze mógł tam ten remis, ale dobra, nie ma o czym gadać. Przyjacielu, widzu, wspaniały, ja ci dziękuję za uwagę. Oczywiście, jeśli ci się podobało, w tym meczu ci muszę się przyznać, w tym epizodzie muszę się przyznać, że nagrywałem komentarz podczas gry. No i oceń to, czy to jest lepsze niż poprzednie odcinki, czy to jest gorsze, bo pewnie sobie jeszcze popróbuję, ale już możesz mi coś napisać, czy to jest lepsze, czy właśnie gorsze, żebym wyciągał jakieś tutaj z tego wnioski. Łapka w górę, subeczek oczywiście, jeśli chcesz śledzić tutaj całą tą serię. Ja jestem Szczoti i cię żegnam. Do zobaczenia.